Cześć, witam Was we trzynastym odcinku naszego dzisiejszego programu. Także witam Was wszystkich serdecznie. Yy, nagrywamy dzisiaj dla Was zdrapki. Mamy tutaj zdrapki dwie za dziesięć złotych i jedną taką za dwa złote. A co tam, ludzki siedem może być zawsze te dwa złote więcej, nie? Także Extra siedem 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 dwa razy i ludzki siedem. Także zobaczymy, co ile będzie wygramy dzisiaj. To są takie bardziej owocowe, nie? Czy nie?
Nie.
Nie, nie są takie owocowe?
Nie.
A. No tak jak widzicie, moi drodzy, są dzisiaj w programie takie zdrapki. Yy, co, będzie pierwsza jako ludzki siedem, a z poprzedniego odcinka sorki widzowie, że poszło tak opóźnione, bo mi się strasznie program zawiesza do montowania. Dlatego po odświeżonym systemie, także wszystko widzicie, tak to się wieszało. Także jakoś się udało, także ja jeszcze zapomniałem wstawić i akurat to tak wyszło na czwartek na siedemnastą, gdzieś koło szesnastej, tak gdzieś wstawiłem. No trudno, tak zawsze jest, że jak coś się stawia, nie? Także możecie napisać, jak tam po święta się czujecie, jak tam y, się najedli, czy trochę tam wam coś nie przebiegło. A co widzicie, także jesteśmy dla was y, i dla was streamujemy. Nie, nie streamujemy, tylko po prostu nagrywamy. O, tak, tak można powiedzieć, nagrywać streamy, to streamy są we wtorki, nie?
Nagrywamy. Zobaczymy, co było z ostatniego odcinka.
Ale teraz y, wczoraj nie było streama, dlatego że byliśmy te zajęci w terenie, ale już niedługo do was wracamy ze streamami, możecie sprawdzać nasze komentarze, sprawdzić co było, jeszcze komentarze sprawdzimy osób, co było. Także sprawdzamy komentarze.
Polubień było trzy polubień, a komentarza akurat właśnie, że nie było.
A, nie było komentarza.
Nie, nie było komentarza.
No niestety, ale tak to jest, widzicie.
No dobra, i siedem wyświetleń było.
O, siedem wyświetleń. Dobra, to zaczynamy pierwszy, pierwszą zdrapkę. Zaczniemy od ludzki siedem. Dobra, co? Ludzki siedem, pierwsza zdrapka. Sprawdzamy pierwsze liczby, jakie mamy tu wygrane.
Nic nie mówię o tej zdrapce, bo ta zdrapka już jest po raz trzeci.
Już chyba po raz kolejny z któryś zdrapek bonusa.
Dobra.
Co my mamy? Słońce
I patrzymy liczby.
dwadzieścia jeden.
I dwadzieścia trzy,
dwadzieścia trzy. No i patrzymy nasze liczby.
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, czternaście, dwadzieścia cztery, piętnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć i dwadzieścia osiem.
No blisko było. Także widzicie, moi drodzy, nic nie mamy wygrane w tej zdrapce pierwszej. To co, lecimy do drugiej zdrapki dzisiejszego naszego odcinka. Także mamy ekstra siedem siedem siedem. I co?
No i dobra.
To jest y, standardowo co zawsze wygrane, nie? Daj tytuł.
Musimy Musimy znaleźć taką siódemkę, mamy jedną, a jak znajdziemy dwie takie, to mamy dwa razy, ale trzy to trzy razy.
Pokaż co tam. Aha, czyli takie podwójne są, tak?
I to mnożnik jest.
Podwójne są.
Jak wygramy na przykład dziesięć złotych razy trzy, będziemy mieli trzy, trzy siódemki, to mamy trzydzieści złotych.
No, tak jak widzicie, mamy tyle wygrane, to gra pierwsza.
No dobra, to drapiemy. Gra pierwsza. Monety, ale w zęby już idzie. Gwiazda.
Ja wiem, że bo ciarki to przez to.
I
Garniec.
garniec. Dobra, gra druga.
Gar, garniec. Garnier, o, to jest taka w reklamie.
Ananas.
Złoto.
Złoto. Wiśnia. Gra trzecia.
Ej, wyżej, wyżej. O, takie.
Diamenty. Pierścień.
Pierścień. <laughs> I winogrono.
Winogrono.
Także mamy złoto znowu.
Złoto. Arbuz.
Arbuz i jabłko.
I jabłko.
Co to mamy?
Graniec.
Diament, graniec, podkowa
Podkowa.
i wiśnia.
I wiśnie.
Wyżej musisz.
Korona.
No, korona to już się skończyła.
Pik. Sejf.
Czyli nic nie ma. W pierwszym rzędzie
Serce.
piki.
Monety.
I także w pierwszym rzędzie nic się nie udało nam wygrać, to także lecimy do drugiego rzędu.
I jabłko.
Z wygraniem.
Podkowa. Pomarańcz. I banany.
Banany. Widzicie? Tak to mamy niestety, ale zawsze coś jest nieraz wygrane, także widzicie. To lecimy do, do której gry? Dziewiątej.
Dziewiąta? Tak, dziewiąta. Co my tu mamy?
Worek.
Worek.
To już jest... W... No.
Banknot.
A, myślałem, że ten worek by był. <laughs> Tak jak widzicie, tam w worku nic się nie było.
I cytryna.
I cytrynka. To jest pierścień. Może. A.
Pomarańcz.
I
Pie i truskawki.
truskawki lata.
O, już zęby czuję.
Ja wiem, mogłeś monetę wziąć.
<laughs>
<laughs> Tak to jest, niestety, widzicie widzowie.
Arbuz. Nie.
To jest y, kij, konicz.
Yy, koń. Konik. Dzwon.
I
I ananas.
także widzicie, my niestety nic nie wygrywamy ostatnio w tych zdrapkach, ale tak to jest.
Serce.
<laughs>
Diamenty i kwiaty. Nie, kowidnik.
Koniec. Dobra, gra przedostatnia.
Banany.
Banknot i
Banknot. I pik.
o, tak, i ostatniej w dzisiejszego programie
Arbuz.
nie ma.
Korona.
I
I zobaczymy, czy kot jest kreskowy.
a to chyba też te chyba są kody już kreskowe, czy nie?
Nie ma. Jest! Mają w tych kodach już też dane kody.
No.
Ale, ale jakie są symbole daj jeszcze.
No właśnie, musimy zobaczyć, jakie są symbole.
Żeby jeszcze byli w symbole, to by może... Gdzie oni schowali te symbole? Już całą zdrapkę poniszczył. Nie ma? <laughs> To druga strona. Że co ty tam na poskrolił tej zdrapce?
O, widzę pierwszą literkę.
Tam poskrolił. To weź wyżej tą zdrapkę pokaż.
To jakie wyczyszczę tę zdrapkę.
To wyczyść z kadru. Ale i tak jest, ale w miarę. Jaką masz pierwszą literkę?
Dobra, czekamy. A, mamy.
A. Nie ma drugiej, gdzie jest to?
<laughs>
Trochę nam zajmie na, na samym tym. Gdzie oni tą literkę schowali?
No jedną widzę. Jedną mam.
No to ona będzie gdzieś w tym rzędzie. Dobra i trudno.
Jest P, P, A.
No. Ona jest przegrana ta zdrapka. Dobra, już niej nie drap więcej.
<laughs> Dobra.
No, także widzicie, kochani, tej zdrapce nic się nie udało wygrać. Lecimy do trzeciej zdrapki dzisiejszego trzynastego odcinka. Co, mamy trzecią zdrapkę dzisiejszego naszego zestawienia trzynastego odcinka. Kochani, co mamy?
Cytrynkę.
No, no, cytryneczka
Co to jest? Pierścień.
i, ga i garniec.
Garniec. Jabłko. Serce.
To nic by nie było, nic nie wygrane.
Korona.
Widzicie, widzowie, nam nic ta zdrapka nie przynosi szczęścia.
Jabłko.
To będzie serce
Ananas.
i gwiazda.
Gwiazda.
Weź wyżej tą zdrapkę trochę. Nie przesuń karty. O, tak ja.
Pik. Winogrono.
I
I banany.
banany, jak zawsze banany. O, trzy, trzy razy złota.
Złoto. Worek.
To by też by było tak, żeby zrobić.
Nie, tu chodzi takie coś, że nie musimy znaleźć trzy samych symboli, tylko musimy znaleźć to tu.
No. O, aha.
Siódemkę. Dobra, szukamy dalej.
To lecimy dalej.
Diament. Winogrono. I wo worek. Złoto. Wiśnia. Dzwon.
No, także widzicie, pierwsze rzędzie nic się nie udało wygrać. Także patrzymy w drugi rząd.
Truskawki. Banknot.
Banknot.
Serce. Banknot.
Znowu ten banknot monet.
Monety.
Money, także widzicie.
I
Pomarańcz.
wyżej daj trochę zdrapkę. Nie, aż tak nie, to aż tak niedaleko. Co ty? O takie by było.
Dobra. Podkowa. Cytryna. Korona.
<laughs> No, także zawsze ta korona musi się pojawić.
Pierścień. Arbuz.
No. I koniec.
I konicz. Gwiazda.
Gwiazdka.
I konicz.
Koniec. Wyżej wlej.
Monety. Diament.
I, i w sejfie.
Safe. Wiśnia. Podkowa. Safe.
I safe. Co? Nic nie będzie w tej zdrapce. Chyba też nic. Jak nie ma, to, to nic nie będzie w tej zdrapce. Dobra, to już jej nie drap. Się nie zmęczaj na tą zdrapką.
<laughs> O, jest A.
No to a jak zawsze mamy, to wiecie, to...
Ale już czuję tym, tym drapaniem. Zdrapek.
Ja.
C.
No, to, to zdrapka nic też się nie udało, nic nie wygrać w niej, ale co? Mamy to, co mamy, nie widzicie widzowie, niestety, a zawsze coś się wygrywa, ma, bo dlatego jest trzynastka, bo trzynastka jest pechowa. To już wiadomo, wiemy o co chodzi tutaj. Dobra, przechodzimy do podsumowania końcowego. No i co, kochani? Szczęścia w trzynastym odcinku nie mieliśmy. Możecie miłe komentarze nam przydać, yy, wysyłać, nie miłe komentarze, a sprawdzimy, jak to nam wyjdzie, jak to będzie fajnie wyglądało z tych miłych komentarzy. Ja sprawdzę, przypnę wam serduszka dla pocieszy tego odcinka trzynastego, a to trzynasty odcinek pechowy. Jak to było, tak to zawsze jest, niestety. Mamy ostatnio pecha z tych, z tych tygodni, w których nagrywałem te zdrapki. Mamy pecha. A co, dzisiaj bonusa nie będzie, ale bonusa mieliście w poprzednim odcinku. Jeszcze jak chcecie, to oglądajcie poprzedni odcinek, aby sprawdzić, gdzie wy mieliście wasze ten odcinki, nie? Także widzicie. Także co, kochani, ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Także bądźcie za tydzień, już was nie zawiodę, będzie dzisiaj już się normalnie publikowało filmy. Co, kochani, dziękuję za te dwanaście trzynaście minut spędzone na tym odcinku. To był dla was GraNik z kanału GraNik. <laughs> No, to dwa razy mogę wymienić, nie? Dobra, spadajcie na stronę granik kropka p l, po lewej stronie macie polubienia. Także dziękuję wam wszystkim jeszcze raz, także dla was był Jarosław z kanału GraNik. O tak powinien powiedzieć, nie? No, także dziękuję wam jeszcze raz i bye bye. Elo.